Ten chłopiec nigdy nie jadł brzoskwiń, ale zbierał cały ich meszek do zakrętki od długopisu. Za każdym razem, gdy mijał gospodynię, rzucał to, co uzbierał, na jej szyję, ponieważ była uczulona na brzoskwiniowy puch i zaczynała kaszleć. Kiedy chodziła do lekarza, ojciec chłopca śledził ją i robił zdjęcia, gdy kaszlała. Później, podczas zakupów z właścicielką domu, pokazał zdjęcia i skłamał, mówiąc, że słyszał lekarzy mówiących, że kobieta ma poważną chorobę płuc, co bardzo zmartwiło pracodawczynię. W drodze powrotnej córka otrzymała wiadomość od ojca, więc wzięła więcej meszku z brzoskwini i rzuciła go na szyję kobiety. Gdy właścicielka wróciła do domu, zobaczyła gospodynię biegnącą do łazienki i mocno kaszlącą. Podczas gdy kobieta była jeszcze w środku, mężczyzna dyskretnie podszedł do kosza i nałożył ostry sos na zużyte chusteczki, aby wyglądało to jak krew. Pracodawcy, myśląc, że gospodyni jest ciężko chora, zwolnili ją tego samego dnia. Przy pierwszej okazji mężczyzna polecił swojemu szefowi nową, wysoko wykwalifikowaną gospodynię, którą była jego własna żona. Teraz ojciec, matka i córka pracowali dla bogatej rodziny. Gdy rodzina wyjechała w podróż, zaczęli korzystać z luksusowego domu. Nagle ktoś zadzwonił do drzwi i kiedy otworzyli, zobaczyli gospodynię, która